Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo ciepło i serdecznie na kolejnym odcinku z gry Margonem. Ja jestem Scoolin, a dzisiaj pokażę Wam dodatki, których używam w grze. Zacznijmy tak, od samego początku. Zestaw Revo, o który bardzo wielu z Was mnie pyta. Jak zainstalować, skąd wziąć, jak to działa? Już Wam mówię, na pewno tak. Żeby korzystać z Revo, musicie mieć Tampermonkey'a. Tampermonkey rozszerzenie jest tutaj. Musicie sobie je dodać w zależności na jakiej przeglądarce gracie. Więc wystarczy pisać tak naprawdę w Google Tampermonkey, no i w zależności od przeglądarki po prostu sobie dodać te rozszerzenie. Następnie w opisie tego filmu będziecie mieli link do forum z zestawem Revo, który sobie zainstalujecie oczywiście. Tutaj wchodzicie w instalację. Ja mam tutaj zainstaluj, więc w tym albo tu, albo tutaj będzie po prostu zainstaluj. Ja mam akurat przeinstaluj. Instalujecie sobie Revo, gdy już to macie, Revo Wam się pokazuje w prawym dolnym rogu przeglądarki. Tutaj u mnie akurat nie widać, ale jest taki malutki napis Revo, gdzie sobie klikacie. No i macie tutaj właśnie dodatki, z których ja korzystam. Są to Fast Fight, Fluid SE, czyli to jest płynność chodzenia, takie chodzenie jak macie na nowym interfejsie, takie płynne. Tutaj również jest na starym interfejsie i ja z tego korzystam. Jest również szybsze przechodzenie, czyli w tym przypadku mapka mi się nie ładuje, może Wam zaprezentuję. Lecę sobie, bo chcę i właśnie oto jest szybsze przechodzenie. Jeśli chcecie zobaczyć, czy na pewno macie Tampermonkey'a, to w prawym górnym rogu przeglądarki macie rozszerzenia i tam powinno pisać Tampermonkey. Tam powinniście mieć zaznaczone Revo właśnie, że jest zainstalowane. Dobra, to teraz tak, to by było. Tu jeszcze muszę usunąć jedną rzecz, czekajcie, zapomniałem. Okej, dobra, tak by było. Więc tak, Revo by było, gdy już macie moje tutaj dodatki, przechodzicie sobie następnie do motywu. Też wielu z Was często mnie pyta na moich transmisjach, jakiego używam motywu, jakie to są ramki. Więc motywu, z którego korzystam, motywu, którego używam, jest Night Margo, czyli po prostu ciemne Margo, takie ładne bardzo, ciemniutkie. Ok, to by było chyba tyle z Revo.
Przejdźmy może teraz do dodatków, z których korzystam w grze. Więc jest to na pewno tak, procentownik, HP i expa. No to nie muszę chyba tłumaczyć, tutaj Wam piszę procentowa ilość Waszego życia oraz wbitego doświadczenia. Następnie mamy autogrupkę. Też mnie często pytacie na transmisjach, jak ja to robię, że tak szybko zbieram grupę. Otóż autogrupka jest tutaj. To jest właśnie ten dodatek. Tu sobie na to klikacie, no i pod klawiszem K, czy tam pod jakimkolwiek chcecie, ustawiacie, w moim przypadku to jest K, dodawanie każdego, no i tutaj tak samo akceptację, od kogo chcecie, żeby zaproszenia się przyjmowały. Ja mam akurat od wszystkich. Na światach typu Berufs tutaj wolałbym być bardziej ostrożny i ustawić coś innego, lepszego. Następnie mamy tak, super sprzedawca. Ja może zaprezentuję, czyli tak, jeśli macie pełne torby przedmiotów, a nie chce Wam się klikać pojedynczo, klikacie tak, pierwsza, druga torba, druga i Wam się sprzedają przedmioty, trzecia torba. I proszę bardzo, zamiast klikać pojedynczo, o tak, po prostu klikacie sobie na torby i wszystkie, podkreślę, zwykłe przedmioty zostają sprzedane. Ok. Następnie mamy Quest Tracking, czyli taka strzałeczka, która się pokazuje nad Waszą postacią. Być może u mnie też to będzie widoczne, aczkolwiek nie mam stuprocentowej pewności, chyba nie. W każdym bądź razie działa to tak, że jeśli wykonujecie questa, to tu się pokazuje taka strzałeczka nad Waszą postacią, czy gdzieś tam obok postaci, już za bardzo nie pamiętam, która Was prowadzi do NPC-ta, do którego musicie po prostu podejść w zadaniu, no nie? Na nowym interfejsie coś takiego jest po prostu już wbudowane, no a ten dodatek jest właśnie na stary interfejs prowadzony po to, żeby Was po prostu łatwiej doprowadzić do celu. Ok, to by było. Kto tu jest, no to chyba tłumaczyć nie muszę. Tutaj macie rozpiskę, osoby, które są na danej mapie. Kopia zapasowa dodatków. To akurat polecam Wam zainstalować z tego względu, że zamiast klikać wszystkie dodatki, które ja tutaj mam, po kolei wyszukiwać i instalować, ja Wam po prostu w opisie streama podeślę kopię moich dodatków, na czym to polega. Mianowicie odpalacie sobie konsolkę, kopiuj dodatki i tu jest kod moich dodatków, który oczywiście będziecie mieli w opisie odcinka, także Tak to się prezentuje. Auto Fight by Privek, czyli po prostu walka z potworkiem pod klawisz. Jest to przydatne, zamiast klikać myszką, atakujecie pod klawisz E, no i macie walkę z potworkiem. Następnie tak, ramki Parysa, czyli moje tutaj obramowanie, takie kolorystyczne, czyli herka wiadomo, tutaj niebieskie, unikaty tam jakieś delikatnie żółtawe czy złotawe, jak kto woli. W każdym bądź razie, no po prostu ramki, tak, nie ma co tutaj za bardzo objaśniać. Teraz tak, widzu, następnie E2 Border, czyli po prostu pokazuję Wam obramowanie elity drugiej oraz obstawy. Też jest to całkiem przydatne, tylko ustawcie sobie wyraziste kolory, żeby po prostu lepiej widać, tak? Tutaj wpisujecie sobie właśnie w konsolę border, no i tam już później wybieracie po prostu kolor, no nie? Teraz tak, statystyki grupy, czyli dodatek, o który bardzo wiele osób mnie pyta. Może Wam pokażę, jak się uda tutaj. Czekajcie, może kogoś spróbuję zaprosić do grupy. Może spróbujemy? Proszę bardzo. To są statystyki grupy, czyli po prostu tutaj pokazywało Wam na dole, tu Wam pokazuję na dole, jaka profesja jest w Waszej grupie. Jest to bardzo przydatne na kolosach, kiedy potrzebujecie zebrać mocną drużynę, żeby ubić danego potworka. No i tu po prostu zamiast wchodzić na mapę cały czas i wychodzić, żeby sprawdzać, kto jest, po prostu tutaj macie pokazaną daną profesję. Bardzo fajny dodatek. Pozdrawiam widzów, którzy mi go sami pokazali. <laughs> Na pewno jest mega przydatny. Dobra, następnie mamy tak. Inventory Searcher, czyli to, co przed chwilką Wam mniej więcej tutaj pokazywałem, żeby się dostać na mapę, tu wpisujecie sobie jakąś frazę, na przykład tak jak ja wpisywałem tam wyspa, no nie? No i jeśli macie bajzel w torbach, jest to bardzo przydatne, ponieważ zamiast wyszukiwać tutaj pojedynczo, wpisujecie sobie daną frazę i Wam automatycznie wyszukuje przedmiot, który Was interesuje. Dobra. To by było tak. Minimap Plus, no to po prostu macie taką minimapkę pod klawiszem R. To jest właśnie ta minimapka. Możecie również na tej mapce sobie klikać myszką, tak jak ja. O, wtedy postać mi sama chodzi. Zamiast chodzić strzałkami czy tam WASD, no to po prostu możecie sobie tutaj klikać myszką i Wam postać sama chodzi. To jest bardzo, bardzo pomocne. Także też polecam.
Następnie mamy tak. Ustawienie klawiatury eliksirów Mod by Utimir. Na czym to polega? Jest to na pewno niewidoczne teraz, bo coś tam po tych update'ach się popsuło. Tutaj na pewno macie tą klawiaturę eliksiru przy waszych umkach, jest ona schowana. Tak się prezentuje. Ustawiacie sobie po prostu klawisz, no i tutaj w zależności zwój, czy tam miksturkę, w zależności co tam potrzebujecie. Przydatne to jest na pewno, jeśli nie macie autoheala. Autoheala akurat mam, więc jakby to nie jest mi tutaj na razie potrzebne. Ale na pewno jeśli chcecie na serwerze Berufs na przykład, albo w sumie na każdym innym serwerze, ktoś chce was dobić, a wy chcecie uciec, żeby nie było walki, no to ustawiacie sobie na przykład dwójne kwieciste przejście. No i jeśli jest końcówka walki, na przykład ktoś chce was dobić, to szybko wciskacie dany tutaj klawisz. Też bardzo fajny dodatek, bardzo <clears throat> długo z niego korzystam, no i polecam śmiało. Dobra, teraz tak, klawiatura eliksiru by była. Numerowanie członków w grupie, no to tak właśnie w przypadku, co były te statystyki grupy, ten dodatek po prostu pokazywało cyferkę obok gracza, ile jest osób w grupie. Też zamiast zliczać każdego po kolei, po prostu macie cyferkę, więc jest to na pewno spore ułatwienie też. Teraz tak, podgląd questa też polecam. Na czym to polega? Wchodzicie sobie w wasze zadania i dodajecie do podglądu questów powiedzmy to, o. Tu Wam się pokazuje gdzieś w tle ramka i zamiast klikać cały czas tutaj na questy, po prostu macie tutaj ramkę. No i tak to właśnie się prezentuje. Ten dodatek też przyjemny, praktyczny. <laughs> Dobrze, to teraz tak, obramowanie elit drugich herosów, czyli po prostu wokół elity drugiej bądź herosa macie taką rameczkę. Nie mam pewności, czy jeszcze ten dodatek działa. Tu ktoś ostatnio pisał komentarz dawno, dawno temu, że niby nie. Aczkolwiek jeśli działa, no to po prostu macie taką obramówkę wokół potworka, tak? No i tak jak przed chwilką wspominałem, autoheal nowy. Bardzo przydatny dodatek, zamiast klikać na każdą miksturkę, czyli na przykład ja mam tutaj powiedzmy pełne leczenie, zamiast klikać cały czas tak, no to po prostu sobie ustawiacie wszystkie mikstury. Tylko musicie pamiętać o jednej rzeczy. Jeśli macie truciznę w torbie, to trucizną też Was będzie leczyć. Więc jeśli macie truciznę, a nie chcecie głupio zginąć, to po prostu truciznę sobie zniszczcie. I to tyle. No i ustawiacie, mam tutaj od 95%, żeby mnie lekało. Miksturki mam na wszystkie. Też bardzo, bardzo przydatne. Zamiast klikać tak tutaj, no to macie walkę. Dużo HP wam tam powiedzmy zostało zbite. No to raz, dwa was dodatek automatycznie leczy, no nie? Teraz tak, auto zamykanie walki.
No, czyli automatycznie zamyka Wam po prostu walkę, ale to chyba jest nawet w konfiguracji. Dokładnie, to już jakby nie jest potrzebne, bo tu możecie sobie w konfiguracji ustawić, żeby Wam automatycznie walkę zamykało. Więc jakby dodatek już nie jest aż tak przydatny jak kiedyś. No bo teraz macie to po prostu w konfiguracji. Dobra, MW My World, no to tu akurat nie muszę objaśniać. Obok niku macie po prostu nazwę świata, na którym gracie, tak? Auto uzupełnianie strzałek. Polecam dla profesji dystansowych, tylko dokładnie sobie zapiszcie tą nazwę i wpisujcie potem, <clears throat> bo są różne autouzupełniacze, ale nie każde działają. A ten akurat działa bardzo dobrze i na Berufsie mi też nieraz uratował tyłek, jak grałem. Automatyczne po prostu uzupełnianie strzał, tak? Żeby się nie zapomnieć, zamiast znowu nie klikać ręcznie, no to automatycznie Wam to robi dodatek. Paski życia w walce, no to tak jak na tym obrazku. Kiedy walczycie z potworkiem bądź z graczem, macie po prostu takie kolorystyczne podświetlenie waszego życia. No i na pewno jest to lepsze, chociaż jak kto woli. No niektórzy wolą patrzeć po prostu na przebieg walki i tam ile procent masz ty bądź gracz, a niektórzy wolą patrzeć na kolorki. Ja na przykład patrzę bardziej na kolorki. Od razu pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to jest właśnie kolorek, więc... No i ten dodatek chyba nie działa. Podświetlanie grupy właśnie, podświetla niby grupki na kolorowo, tylko teraz nie wiem, czy to ten dodatek, czy jakiś inny mi robi, ale wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Postaram się coś tutaj, jakąś grupkę dla was znaleźć. Albo mopka po prostu podświetlonego. Tutaj na razie nie widzimy nic. Tu jest jakaś grupka. Grupki są podświetlone na kolor, tylko teraz właśnie nie wiem, czy to wynika z tego dodatku, czy czasem nie coś z tego chyba Elite Border. Nie jestem tutaj pewny, mordki. Te dwa border właśnie, nie wiem, czy nie z tego też czasem. Ale jakby mam to, no i to jest właśnie takie podświetlenie grupek, no nie? Kolorystyczne. Więc tak to jest. No i zostało nam co? Titan Helper. Podczas bicia właśnie tytanów, kolosów, też bardzo przydatne. Pokazuję Wam, ile właśnie zrobiliśmy tur, ile rzuciliśmy aur, szadzi, co tam jeszcze? Właśnie procentowe obniżenie pancerza na przykład. O, tak jak tutaj widzicie, ile odporności. Tutaj ma 29 na truciznę na przykład ten taki potworek. Potem pancerza, no to ma teraz 2400, ale dobra, może wolne tak, a na hita. No, w każdym bądź razie po prostu Wam tak pokazuję, no nie? Odporności, pancerz i tak dalej, też bardzo przydatne. Tu na przykład łowca miał 44 na truciznę.
Więc tak to się prezentuje. No nic. To by było tyle w tym odcinku. Była to mała aktualizacja moich dodatków, ponieważ już kiedyś odcinek z dodatkami nagrywałem, natomiast kilka tutaj nowych takich dodatków mi doszło, o które też często pytacie, dlatego zrobiłem małą aktualizację. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. No i co, życzę Wam miłego oglądania. Do zobaczenia na szlakach Margonem. I 100 łapek może i kolejny odcinek Wam wrzucę, jeśli chcecie. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się, dziękuję za oglądanie i siemanko.